E, Jakie macie plany na święta? Wyjeżdżacie gdzieś? Bo już zaraz w sumie za dwa tygodnie są święta.
A te święta, ja myślę, że Boże, tak daleko jest do Bożego Narodzenia, co?
Za dwa tygodnie?
E, tak, tak, mamy plany, wyjeżdżamy z rodzinką, więc... E, e,
A gdzie lecicie? No zdradź.
No ale to,
<laughs> nie.
to, będzie, to będzie na pewno duże zaskoczenie, więc nie wiem, czy możemy zdradzać.
Uwaga, trzy, cztery, do Dubaju.
Dubaju.
To myślałam, że jakieś większe zaskoczenie będzie.
Nie, no nie będzie w ogóle zaskoczenia.
Tak, na, tak nam się ostatnio spodobało, że mówimy, chcemy tam wrócić. No i namówiliśmy moją rodzinkę, więc lecimy sobie tak.
Święta w piątkę. W Dubaju.
Piątek.
Czy będzie na bogato? Bo wiem, że ostatnio wam zarzucają, że takie bogate życie prowadzicie.
Będzie świątecznie z Jezuskiem w sercu.
Rodzinnie.
<laughs>
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.